Dzisiaj wyjeżdżamy z Banff, jedziemy do Jasper. Iwonka już na naszym miejscu robi śniadanko. Boiler grzeje ciepłą wodę na mycie po śniadanku zębów, bo jest tak lodowata. W nocy było minus chyba 3 czy 4 stopnie, także lekka rosa na szybach, ale w środku nam było bardzo ciepło. Także wszystko się sprawdza. Mamy kilka pomysłów na ulepszenia. Jednym z nich byłaby na przykład zasłonka przez wszystkie okna dookoła, tak żeby ocieplić jeszcze bardziej szoferkę. A tak to my tylko odcinamy ręcznikami na linii siedzeń. No i to zdecydowanie jest trochę zmniejszenie auta, ale w takie zimne noce minus 5 jest dużo cieplej, bo dużo ucieka ciepła tymi szybami. A mamy taki materiał, takie białe tworzywo na przednią szybę. Ono strasznie kłopotliwe do założenia. A kiedy tak codziennie wstajesz rano i jedziesz w trasę, to nie chce ci się tego rozkładać. Wolałbyś na ciepło w środku zasłoneczkę zwinąć i rozwinąć. Także tak to wygląda pięknie. Tutaj w środku mamy tak stolik i dwa krzesła za nim. Obok stoi w pionie kajak i wiosła. To w tych drzwiach, dlatego tym razem na wyjeździe tych drzwi nie używamy. A na noc na siedzenie Iwonki trafiają dwa rowery. Na dzień wozimy je tutaj z tyłu na łóżku za tymi drzwiami. Także tak sprawa wygląda. A dzisiaj piękna pogoda. Zobaczcie pod słońce. Pięknie góry widać. Aż miło. Wstajemy. Ulepszenia tutaj. Na pewno tutaj by się przydała taka płaska półka, co siada na dokumenty, żeby położyć słuchawki, telefony, żeby to nie uciekało w czasie jazdy, z jakimś małym obrzeżkiem. A tutaj nie jest źle, ale tak, ten uchwyt troszeczkę można by przemodelować, poszerzyć można byłoby ten stolik, tak żeby tutaj oprócz kawy jeszcze można było coś postawić. Kolano tak, żeby się mieściło, czyli gdzieś tak dotąd, nie za głęboko, i wymiana popielniczki na coś bardziej atrakcyjnego, potrzebnego w czasie jazdy. Tak bym tutaj pozmieniał.
Tak wyglądają budki kontrolne do Jasper Parku.
To może o tym ci pokazała nawigacja, że to płatne.
Płatne drogi mi pokazała nawigacja.
Może dlatego. O tym myślę.
A, że musisz zapłacić, żeby tą drogą jechać. No tak, no pewnie tak.
A jest inny dojazd do Jasper? Nie ma.
Nie ma.
Czyli się wszystko zgadza.
Pewnie tak.
I później prosto, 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 prosto. I mam nocleg zaznaczony. To się zgadza.
Zapowiada się, że Jasper Park jest równie piękny jak Banff. Przywitał nas śliczną pogodą, górami pełnymi śniegu. Jesteśmy ciekawi, czy jeziora są zamarznięte, czy już odmarzły. Ale jak na razie cieszymy oczy tym, co jest. O, ludzie właśnie
Jedzie. Bardzo.
jadą na narty. Także dla każdego coś miłego. My jesteśmy w podkoszulkach, na krótki rękawek, w koszuleczkach. Niektórzy jadą na narty, niektórzy na hiking, niektórzy na gorące źródła. A mamy maj. <laughs>
No zobacz, pełny aparat wypełniony górami. Przepięknie. Ale pięknie.
Tomcio dawno nie powiedział tyle razy słowa przepiękny, piękny i cudowny w ciągu jednej godziny, jak ostatnio. Także chyba ci się podoba, co?
Cudownie.
<laughs>
No zobacz. No tu coraz słoneczniej. No tak miało być w sobotę ładna pogoda. Nie powiem, że nie sprawdziłem pogody. O, Bow Lake. Ja już widzę na mapie. To jest duże jezioro po lewej stronie.
Tu jedziemy.
Jak tu jest parking, to zjadę na chwilę, żeby ten daszek zamknąć. O, każdy tu się zatrzymuje. Rzucić okiem na Bow Lake. To by też. Może coś widać. No już widzę, że widać. Jak majestatycznie. Taki piękny poranek. Słoneczny.
To rzeka, którą widzieliście, jak jechaliśmy autostradą. A właśnie widzicie jezioro Bow. Rzeka ta wpada do tego jeziora i słuchajcie, to co jest fenomenalne, to jezioro jest całe zamarznięte. Calusieńkie. I jedziemy dalej.
Kazał iść.
W lewo.
Pipes.
Co? Tędy chyba. Czy od razu tędy?
Nie, kazał po rurach. Niby jest closed. Powiedział, podążajcie za tym.
Za closed.
Za kamieniami i rurami.
Idziemy na hiking. A tutaj są rury.
No. I za mną. Tu są schody.
Jesteśmy 3266 km nad poziomem morza, nad jeziorem Waterfall. Tak to jezioro wygląda z dołu, a zaraz zobaczycie, jak wygląda z góry.